Witajcie na kanale Mądrość Junga. Miejscu, gdzie razem odkrywamy głębokie filozofie i wielkie idee w historii, dotyczące filozofii życia, psychologii praktycznej oraz nauki o zdrowiu psychicznym. Dzisiaj zgłębimy niezwykle głęboką myśl pochodzącą od jednego z największych psychologów w historii ludzkości, Carla Junga. Jung powiedział, prawdziwe życie zaczyna się w wieku czterdziestu lat, wcześniej tylko prowadzisz badania. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się dlaczego? Właśnie czterdziestka, co jest tak wyjątkowego w tym wieku, że Jung uważał, iż dopiero wtedy naprawdę zaczynamy żyć i dlaczego wszystkie wcześniejsze lata to tylko badania? To pytanie może budzić ciekawość i dzisiaj zagłębimy się w tę filozofię, aby lepiej zrozumieć koncepcję życia według